Cześć, 2 luty 2020 rok. Faza księżyca idzie w dół. Będziemy ścinać drzewo. Tutaj kolega ma jakieś narzędzia. Widzę jakaś miara, jedna, druga. Małe zadanie. Tam jest krowa, idziemy po nią. Dobiegłem. Idziemy w komplecie z psem. Sprzęt załadowany, można jechać. Jesteśmy w tym lesie tego 10 lutego i próbujemy. Próbujemy dwa drzewka. Dwa. Na jakiś słupek. Faza księżycowa idzie w dół. Jest i oto, i one. Dobrze. No hej, jesteśmy już po ścince. Ja wracam do domu lasem, bo mam bliżej, ale zabrakło mi paliwa. Kolega jedzie, już mi dolejemy i pojedziemy dalej. A tymczasem drzewo leży i czeka na nas. W przyszłym tygodniu jedziemy i zabieramy je na podwórko. Będziemy je odkorowywać i postawimy je, żeby ładnie się wietrzyło. A tymczasem na razie to już wszystko. Cześć! A po szczęśliwym przyjeździe do domu zrobiłem sobie jedzonko i pomyślałem, że wrócę tu jeszcze raz, bo chciałem powiedzieć, o co tak naprawdę chodzi. Tak naprawdę to sam nie wiem, o co chodzi. Dużo czytałem na ten temat, oglądałem filmów, że drzewo ścięte w ten sposób, ono w tej chwili ma żel, ono piło, piło cały czas i teraz w fazie ubywającego księżyca ta cała woda schodzi na dół w ziemię, ta cała energia. I teraz jak my takie drzewo zetniemy teraz do zejścia księżyca, to te drzewo okazuje się o wiele, o wiele lepsze niż te standardowe drzewa ścinane systematycznie. Dwa takie kąski sobie zostawiłem, reszta jest w lesie, bo nie dałem rady przewieźć, dosyć, dosyć ciężkie, 20 cm na 15 metrów do góry, więc nie byłem w stanie tego zrobić.
Ale na temat drzewa księżycowego wpiszcie w internecie, to zobaczycie więcej informacji, dlaczego ja akurat się za to wziąłem. Już kilka, może tam od kogoś się dowiedziałem, kilka miesięcy próbowałem, kilka lat próbowałem. Przymierzałem się do tego kilka miesięcy i jakoś mnie to zmusiło tutaj i mam to, co chciałem. Także, a efekt zobaczymy, jaki będzie. Dowiemy się, powiem Wam na pewno. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam. 2020 luty, druga zejścia faza księżyca. Cześć, Jakub.